A mnie Jaroniewska jelitówką zaraziła na <laughs> rapstacji.
Jak tam samopoczucie dzisiaj?
Lepiej już, lepiej już. Wczoraj już było lepiej, w niedzielę wieczorem była tragedia. Jak wróciłam do domu, była tragedia. I mam basen na stópki. Powiem wam, że jak jedziecie na event, nad którym wszyscy chleją, a wy postanawiacie być abstynentami, to jest ciężko. Ciężko jest wytrzymać z nimi, z ludźmi. Ci ludzie są pijani, ci ludzie są wylewni, ci ludzie są nieprzewidywalni. Podczas rapstacji zostałam kilkukrotnie przynajmniej zmacana, dotknięta wbrew mojej woli. Raz nawet opluta. Gościu mnie łapał za włosy. Uff, dziwni ludzie, naprawdę dziwni. I się bawiłaś na rapstacji, a Trumpa prawie zabili. Też widziałam. Nie, żebym się ale przez chwilę myślałem, że swoją babcię widzę. Jest gorąco. Z opowieści rap stacjowych. Bawiłam się zajebiście do momentu, aż nie zaczął mnie boleć brzuch, czyli praktycznie na samą końcówkę. Strasznie mnie zaczął boleć brzuch. Pojechałam do domu. Mówię, prześpię się, może będzie mi lepiej. W niedzielę wróciłam na chillu. Jak mnie w niedzielę wieczorem złapało, tak myślałam, że nic ze mnie nie zostanie. I widzę tylko na Twitterze tweeta Jaroniewskiej, że no nawet z jelitówką można się super bawić na rap stacji. A ja tak... Mówisz. Podałam tweeta dalej o tym, że właśnie Jaroniewska miała jelitówkę na rapstacji i mówię, zajebiście, ja teraz na L4 będę siedzieć. I ona mi na początku odpisała na tego tweeta, ale potem usunęła swój komentarz, bo napisała mi tak: no, mi po jednym dniu przeszło, także ja już śmigam w pracy, a ty masz przynajmniej dzień wolny, każdemu się czasem należy. No kurwa, nie mogłam odejść od kibla na 10 metrów, ale mi się należało, nie? No nie polecam generalnie, nie polecam. Faktycznie miałam dzień wolny, no ale cóż. Jeżeli chodzi o supermedię, to w życiu moja osoba nie wzbudziła takiego zainteresowania na rapstacji jak przy okazji dramy z supermedią. 110% ludzi, którzy podbili, żeby zrobić zdjęcie, to pytali, o Kasia, jak tam internet? Bo nawet ci, którzy nie robili sobie ze mną zdjęcia, to krzyczeli do mnie z drugiego końca na przykład chodnika, o Kasia, jak tam internet? A ja mówię, chujowo! I idziemy dalej, nie? Więc cały czas odpowiadałam na pytanie, jak tam z internetem, jak tam z supermedią. Całe 3 dni. O, i chciałabym, żebyście poszli, docenili i skomentowali mojego reelsa. Ja jestem królem montażu. Królem montażu jestem. Ale popatrzcie, posłuchajcie tego i się skupcie, dobra?
Dzisiaj nie znam słowa stop.
To było jajko na hita. Ale widzicie, jak to jest podłożone? Walę wódę, biorę bucha i tak dalej i on w tym momencie ładuje ten, ale chuj zedytowane. Pierdol się, żart, się. To jest wszystko do bitu. Wszystko jest do bitu i jeszcze pod słowa. Skupcie się, skupcie się.
I choć jest dopiero druga, wyjebał.
Jest dopiero druga, ja akurat pokazałam tak, nie? Jakby dwa, nie? Czejcie to, czejcie. Hawajska koszula i ja stoję w tym.
Bezi to taka hot.
I nie wiem, czy wy widzieliście, ale Żabson zgolił na scenie na łyso dwie baby. Od ochroniarza wiem, który tam był, że chłopak tej jednej z dziewczyn, jak to zobaczył, to powiedział, że on z nią zrywa i wyszedł. <laughs> Także mocne.
Chcę się bawić i pić, bo nie znam
O Ina, bo nie zna mnie tu nikt. Są jak przebitki, jak robimy zdjęcia z widzami. Tak to przekminiłam, rozumiecie? No i co myślicie? Montowałam to 4 godziny. Było 35 minut materiału, które skróciłam do 1,5 minuty. Zajebiste? Też mi się tak wydaje. To teraz idźcie tam i tam napiszcie, że zajebiste. Super, dobra robota, Kasiu. I wszystko pod beat montowałam i przekładałam to, kurwa. I ten, jak siedziałam na kiblu, to akurat miałam dużo czasu, <laughs> to se montowałam. Jesteście mega słodcy z Nawcią. Nie, ale generalnie tak się dobrze bawiłam z nimi. Fajnie było. Najlepiej się bawiłam w przedziale godzinowym od 16 do jakiejś 22, bo później to już byli n***ani, <laughs> a ja ich musiałam wozić. Więc później się już mniej dobrze bawiłam. Kiedy farma będzie grana na streamie? Kurwa, jest ta gra w farmę. Pokażę wam Farm Village Merge Game. Generalnie gra polega na tym, że łączycie rzeczy. I najlepiej łączyć w 5 rzeczy. Jak połączycie w 5, to wtedy jest bonus do łączenia. Czyli tu mamy na przykład 4 takie, to łączę, nie? I zamiast jednego to mam 2. Tutaj też mamy monetki i monetki teraz łączę. Kurde, no, skończy mi się energia, to pójdę do was. W sensie będziemy znowu gadać. Nie mogę teraz gadać, bo merge'uję <laughs> rzeczy. Streama masz jak coś, wiem. 5 ich jest.
Halo Marcel, gdzie jesteś, jak jesteś potrzebny? Operacja gryziemy kable, powtarzam, gryziemy kable.
Dlaczego chcecie sabotować mój merch game? Marcel, nic wam tu nie pomoże. Błaha.
Dzień dobry, czy tylko ja nie mam dźwięku?
Nie macie dźwięku? Mamy. No to ja nie wiem, where problem.
Streamerka straciła wszystkich widzów w ciągu jednego streama, zobacz jak gwiazdka.
A czemu wy jesteście tacy niemili? To fajna gra.
Piotr 13 przesyła 50 zł. Błagamy. Przestań.
Za 50 zł mam przestać grać w taką fantastyczną grę? Muszę o tym pomyśleć. O, mam więcej marchewek. Lucky merch!
Top 5 najstraszliwszych tortur, 5 łamanie kołem, 4 żelazna dziewica, 3 szczurza tortura, 2 kastracja na żywca, 1 oglądanie tego streama i tej zajebanej gry meczennik.
Dobra, no już kończę, no. Ale ona mnie trzyma za mordę. Wy tego nie rozumiecie. Okropne to jest. Gary, ale ma farmę. Dobra, ostatni raz, ostatni mecz i idę se. Idę, idę, idę. Jak stąd wyjść? Już, uwolniłam się, udało się. Udało się, wyszłam stamtąd. Straszna gra to jest, mówię wam. Opłaca się kupować bilety VIP na rapstację. Jeżeli planujesz je kupić dla toalety, to nie. Bo dostajesz dokładnie taki sam toj-toj jak wszyscy inni. Nie, żadnych innych korzyści oprócz tego, że miałeś tak jakby, jak tu jest scena i tu se idzie artysta, ma mikrofon i se śpiewa, nie? Tutaj. Wszyscy ludzie mogli być tu, tu i tu, no nie, w tej strefie, a bilet VIP dawał ci to, że mogłeś stać tutaj. Tylko ja miałam jeden problem taki malutki z tym, ponieważ tutaj znajdowało się całe nagłośnienie. Ty, stojąc tutaj, mi zegarek piszczał cały czas, że ja dostaję zawału, bo wibracje z basu, które były po prostu na tym, drżały podłogą i tobą całym, nie? Dużo droższe były te bilety? Nie wiem, bo mi Zuza załatwiła te bilety, bo ja myślałam cały czas, jak nawet tam przyjechałam, że te miejsca VIP dają tą normalną, no, dostęp do normalniejszej toalety. Testujemy Kinder mleczną kanapkę i to takie coś milki do picia w lodówce jest, ho. Znaczy weź ich, ho. Weź z lodówki takie milki napój do picia i te Kinder mleczne kanapki nowe. Uwaga widzowie, robimy super testy.
Siemano, halo, halo.
Będziemy testować chocolate milk flavored napój, taki. I testuj... A ty nie idziesz na testa? Halo? I Kinder mleczna kanapka brzoskwiniowa. Mam nadzieję, że to będzie dobre. Jest to edycja limitowana.
Dobrze, że zjadłeś całą brzoskwinię. Nie, no nawet nie chcę chyba. A robimy jeszcze...
Nie jest złe. Jadłeś danio brzoskwiniowe kiedyś?
On ci wchodzi do tej miski.
Jak danio brzoskwiniowe smakuje? Nie jest takie złe, ale wolałabym klasyczne. O, może tak. Nie, wszystkie bananowe słodycze są do utylizacji, nie brzoskwiniowe. Bananowe są obrzydliwe.
Jak ktoś da suba, to robimy jeden challenge, ale musicie dać suba. Robimy odliczanie. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Czat?
<laughs> Nie.
Na pewno?
Oni się nie dają nabierać na takie rzeczy po prostu.
Halo? Nie no, p***ałem ci, niemożliwe, że nikt nic nie pisze.
No, wyjebało mi. <laughs> Ale zliftowali suba.
Co jest ty?
Halo?
Stream jest, tylko czat wywaliłem.
Ale czy tu działa na przeglądarce? No napiszcie coś na testa.
Ale cię w dupie mają, ja.
A to nie Twitch się zjebał?
No zjebał się Twitch.
Nam wszystko działa.
A to nie streamuję dzisiaj, jak nie działa.
Piszą, nam wszystko działa w bicie, ale ja nawet powiadomień nie widzę.
Ej, Twitch się zepsuł. A to nie Supermedia, tylko Twitch tym razem.
No nie mam żadnych zgubionych klatek.
Dobra. Słuchajcie, niestety są problemy techniczne, porozumieć się możemy tylko i wyłącznie za pośrednictwem alertów, tak więc donaty tylko i wyłącznie są rzeczą, którą jesteśmy w stanie zauważyć na czacie.
Donate'ów.
Czy coś w donacie.
Supermedia zareagowała za tą gierkę.
Supermedia zareagowała za tą gierkę? Nie, bo to nie Supermedia wina tym razem. Nie możemy im przypisać tych zasług, a Twitcha. No ale ja w ogóle nie mogę na Twitcha wejść.
Bo nie działa Twitch.
A zobaczymy z telefonu. Może na telefonie będę mieć czat.
O, jest!
Ale sraka, Twitch TV działa normalnie? To może ja mam bana. Karma za farmę. Bo w ogóle jakby platforma Twitch mi nie działa, rozumiecie? Ale mam internet, bo na YouTube mogę wejść. Nie mogę wejść tylko na Twitcha. Zajebiście! Remek!
Co? Dawaj pijemy mylkę.
Dlaczego ty mnie straszysz? Działa jak coś, nie słuchaj tych jełopów. Ty jesteś jełop, bo to nie im ma nie działać, tylko mi nie działa. Ja nie mogę zobaczyć czatu, ja nie mogę nic kliknąć. Halo? Papa? Papa, papa? Halo? Halo?
No to to jest przez Supermedię. Git, ich wina.
Działa wszystko, trolują mnie tylko, Remek.
No ale nie działa Twitch. I to też jest ich wina, bo nie działa też u mnie, a ja nic nie zrobiłem. To znaczy, że router.
Nie grałeś w farmę.
No i nawet nie mogę streama odpalić, ja nie wiem.
Dobra, dzwonię do nich, uspokój się. Może Marcel pracuje.
No nie, no nie dzwoń, samo się naprawi.
Jak się samo naprawi, jak ja mam streamować? Lokowanie mam do zrobienia zara. Jak ja to mam zrobić? Nie może tak być. Dzwonimy. Chcesz, zanim będę się kłócić, jeszcze stestować tą Milkę? O!
To.
Nie. Nie!
Ale czemu jak...
No jeszcze chciałam przebić. O, działa.
Se przebij. Naprawili. Chcesz se przebić?
Dobra, otwórz.
Ale ty tu masz syf, ja pierdolę. Nie chcesz lepszej kamerki w końcu?
Nie.
Po 5 latach streamowania nie chcesz zainwestować?
6. Ej, tu było shake well. Tu z boczku. Nie zshake'owałeś well.
Tak.
O kurwa, nie, Remek.
To albo ty się napij.
To już się napiłeś.
Nie, nie napiłem się właśnie.
No to daj.
No bo... Ej, dobre. Daję taką chemią, nie? Fajną.
Nie smakuje jakby czekoladą Milki, tylko taką tańszą jakby. Znowu mi nie działa. Halo? Do dzwonię tam.
Ale internet jest.
No ale nie działa mi... Najważniejsze połączenie, jakiego potrzebuję, mi nie działa. Jak? Dalej nie widzę czatu, nic nie widzę. Nie fajnie się streamuje, jak nie można z wami pogadać, wiecie? A nie mam alertów nawet, w sensie nie mam listy alertów, tylko mam to, co jest na ekranie się wyświetla. Oby Marcel był dzisiaj, bo ten drugi mnie denerwuje. Ciekawe, czy mają zapisany mój numer w jakiś sposób. Teraz się czuję jak wariatka, jak gadam sama do siebie. Napiszę może na ekranie, nie mam czatu. Która to była godzina, jak to się stało? Boże, i wy teraz mi nie powiecie, bo ja was jeszcze nie widzę. O! Jest! Dlaczego nie wchodzę na ścieżkę prawną? Z dwóch powodów. Po pierwsze, trochę mi się nie chce, po drugie, niedużo to zmieni, bo co ma to zmienić? Nie mam tu innego dostawcy. Rysiek, jak wskoczysz, to się utopisz. Poza tym ciężko jest udowodnić stratę, jaką poniosłam. Mentalną na pewno, ale finansową ciężko. Jedynie mogłabym to zestawić na przykład, że nie wiem, z Twitcha średnio zarabiam, nie wiem, powiedzmy na przykład 15 tysięcy, a w miesiącu, gdzie wystąpiło najwięcej problemów, zarobiłam 8. Na taką kwotę mogłabym ich pozwać. Chciałabym, żeby ode mnie odebrali. Cześć Marcel.
O, witam.
Witam cię serdecznie. Słuchaj, mamy streamka i jest taki dziwny, nietypowy problem wystąpił.
Tak, co się dzieje?
Dokładnie o 20:05 było drugie już takie wydarzenie, że zerwało mi połączenie jakby z domeną Twitcha. Stream był nadal, nie mogłam wejść na tą jedną konkretną stronę i wywaliło mi czat i na 5 minut byłam bez Twitcha jakby całkiem.
Okej. Tutaj akurat pomysłu nie mam, co tu może być zawinić. Sekunda, sekunda. Ale jakby samych jakby już rozłączeń takich całkowitych już nie występują, mam rozumieć?
No nie wiem, to mój pierwszy stream po waszej rzekomej naprawie wszystkiego, więc na razie testujemy. Po półtorej godzinie streama jedyne co to mi samego Twitcha wywaliło. Na YouTube'a mogłam wejść, na Twitcha nie. I nie miałam czatu, nie miałam połączenia jakby z alertami, z powiadomieniami. Cokolwiek, co miało przyjść od Twitcha, nie przychodziło. I ja nie mogłam wejść w ogóle na Twitcha. Tylko nie resetuj mi teraz jakby routera, bo mam stream.
Nie, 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 spokojnie, spokojnie, żadnych testów na razie nie wykonuję. No tak naprawdę to ja mogę tutaj, <laughs> nie chciałem tego mówić, ale tutaj nie mam pomysłu, co może zawinić. <laughs> No ja rozumiem, że to bardzo absurdalnie brzmi, ale naprawdę wydaje mi się, że w takiej sytuacji to naprawdę zgłoszenie jakby mailowe by się przydało. Gdyby ktoś po prostu jutro na to zajrzał z działu sieciowego, bo ja tu tak no dosłownie nie mam pomysłu, co tu może zawinić.
A powiem Ci, że w tym momencie znowu występuje ten problem. Znowu nie mogę wejść jedynie na Twitcha. I przestaje mi działać czat, nie widzę czatu i nie mogę wejść na żadną domenę Twitchową. Na inne mogę, YouTube jakby normalnie działa, tylko ta jedna domena jakby nie działa.
Okej.
I pisze mi tak: serwer Twitch TV potrzebował zbyt wiele czasu na odpowiedź. Ja mam jakieś takie rzeczy. I ja mam ten problem i Remek w drugim pokoju też ma ten problem. No nie? W sensie, że to nie jest jakby mój komputer, tylko oba wpięte w sieć.
Dobra, właśnie tutaj też dostałem informację od kolegi, jest u pani akurat na transmisji.
Mhm.
Pewnie się skontaktuję z działem sieciowym, więc czy mogę prosić o chwilkę i ewentualnie zaraz do pani oddzwonię.
Jasne.
Dobrze, no to w takim razie właśnie idę teraz zadzwonić i zaraz do pani tutaj wrócę, jak się więcej dowiem.
Dobra, spoko, dzięki, trzymaj się.
Dobra. Miłego wieczoru. Cześć, cześć.
Yeah, Marcel będzie pomagał! Zobaczymy, co się stanie. I ja znowu jak coś nie widzę czatu, nie? Jakby od 10 minut nie widzę waszych żadnej wiadomości, także nie mam pojęcia, co piszecie. Kolega z działu sieciowego ogląda, także pozdrawiamy kolegę z działu sieciowego. Kolego z działu sieciowego, powiedz mi, co mam zrobić z moim życiem. Proszę. Dobrze, że odpoczęłam te parę dni, ale naprawdę liczyłam, że jak wrócę, to ciekawe, że teraz nie wywala całkiem, a wywala trochę. Dobra, uruchomię diagnostykę. Może skonsultuję to z Marcelem. O kurwa! O, żeś mi za***ł! Ty, pojebie! Czemu mi stópkę atakujesz? Uff. Ryszard, ty mi właśnie liżesz piętę? Obrzydliwe to jest. Boże święty, mam nadzieję, że ten kot nie wyrośnie na stópkarza. Przecież ja tu umrę. Zacząłem cię oglądać dzięki problemom z Supermedia. Zajebiście, przekażę im, że dzięki nim zyskałam widza. Chłop napisał, idę srać ze dwu i mi znowu wywaliło. Hit! Hit!
Miłego
O! O! Wrócił Twitch! Wrócił Twitch! Mam powiadomienia, mam czat, widzę wszystko. Mamy to. Widzę czat. Ciekawe na jak długo? Nie wiem. Uznajmy, że Marcel naprawił i że już nie powtórzy się problem. Czemu nic nie piszecie? Aha, wiem czemu nic nie piszecie. Kurwa! Marcel miał oddzwonić, nie odzwania. Przykro mi.
Jak odchodziłaś z Nawcią spod bramek przy main stagu, to krzyknąłem, że to ty jesteś i ludzie się zbiegli, sorry za to, bo ale nie trzeźwy byłem.
Spoko! I tak najczęściej się właśnie zdarzało coś takiego, że jedna osoba nas rozpoznała. Jeżeli była wystarczająco trzeźwa, to powiedziała, o siema, mogę sobie zrobić zdjęcie, a jeżeli była nietrzeźwa, to było tak, ej, to jest Kasix! I wtedy wszystkie głowy tak, ziu, ziu, ziu. I było przejebane wtedy. Lekko niebezpiecznie bym powiedziała.
Ej, Katarzyna się zadzwoniła do tych k***a dziwaków i powiedzieli coś? Bo nie wiem, nie działa mi tak samo połowa k***a DNS-ów, no. Na połowę stron nie mogę wchodzić. I co mówili? Mieli oddzwonić? Chuj, nie wiem, k***a. Tak ich jebać, co za k***a śmiecie. Jeszcze mi windykacją k***a spamią codziennie, szmaty. A mieliśmy mieć za frytę. Już mówię, chuj, zapłacę wam, macie, kurwa, debile jebane. Ale k***a zapłaciłem i jest jeszcze gorzej. Nie wiem, moi drodzy, uciekać stąd jak najszybciej. Mam nadzieję, że... Nie wiem, jak taka firma ma rację bytu. O, dzwonią!
Zbadaliśmy sytuację, jak to dokładnie wygląda.
Jedno z naszych głównych urządzeń jakby w sieci w Warszawie otrzymuje w tym momencie duże ataki DDoS, z tego są problemy z dostępem po prostu do usług. I no na razie jeszcze zwalczamy po prostu ten atak. Przez chwilę widziałem, że wrócił jakby wróciło łącze.
A w tym momencie jest znowu, więc...
No właśnie widzę, jakby dalej z działem sieciowym tutaj się komunikuje i coś tam próbuję po prostu to załatwić. Ale to właśnie wszystko jest spowodowane właśnie dużym atakiem DDoS na nasze tutaj sieci. Więc na razie proszę się uzbroić w cierpliwość i po prostu postaramy się, żeby jak najszybciej ten problem wyeliminować. Tak to wygląda.
Dobra. To dzięki za informację, miłego wieczoru. Na razie.
DDoS.
DDoS.
DDoS. Ja mogliby coś innego wymyślić. Ile urządzeń oni mają? Przecież kurwa jedną serwerownię w bloku pewnie jakimś postawioną i tyle. Kurwa sieć lokalna.
Ogoje to prawdę wam powiedział.
Ja nie wątpię, że mają ataki DDoS.
Ale oni je mają codziennie! Codziennie im, słuchajcie, codziennie po 2-3 urządzenia. Oni tyle nie mają sprzętu. Przecież to jest niewykonalne.